Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Auta Widzów. Dzisiaj nie będzie szybkich hot hatchy, dzisiaj stawiam na bardziej rodzinne nadwozie, co nie znaczy, że będzie nudne. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie adres e-mail, na który możecie wysyłać zgłoszenia ze swoimi samochodami, jeżeli chcielibyście, tak jak moi bohaterowie, zaprezentować swoje auto przed kamerą. Pamiętajcie również o tym, żeby dać kciuk w górę i zasubskrybować kanał. Niech się Ople niosą w internecie, a tymczasem zapraszam Was na prezentację.
Cześć, jestem Mateusz i chciałbym Wam opowiedzieć parę słów o moim samochodzie.
I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a Negro. Half-breed motherfucker grip the mic and he flow. I just wanna spread love, they want me to bleed slow. I just wanna keep the peace and help people. Give some of this money that I'm making to the people. So if you hating on me, goddamn you evil. And just don't understand, cause I'm flyer than Knievel. Been through a lot of shit, but I keep it on the deep low. Never bustin' in them streets, but I keep it G though. I ain't in the fairy tales, I'm just me.
Jest to Vectra B. Z praktycznie samej końcówki lat produkcji, bo jest to marzec 2002. Auto było całkowicie seryjnie, jakie kupowałem. Mam je prawie praktycznie 2 lata. Priorytetem przy zakupie auta było kupienie V6. V6 najlepiej w sedanie, ale niestety po 3-miesięcznej walce priorytety się zmieniły i zaczęliśmy szukać z braciszkiem po prostu Vectry ze zdrową blacharką. Tam, gdzie nie będzie trzeba wpakować milionów złotych, żeby to wyprowadzić na prostą. I udało się znaleźć Vectrę w Zielonej Górze. Rozmowa telefoniczna z właścicielem, jakieś tam fotki. I się zdecydowaliśmy pojechać. Całe szczęście okazało się, że to, co właściciel mówił, zgadzało się z opisem. No i kupiliśmy, nie mieliśmy wyboru. Co prawda pod maską znajduje się 1.8, 125-konne Z18XE. No ale cóż, V-kę zawsze można wrzucić i taki jest plan na zimę. Auto jest w oryginalnym kolorze, w Z155. Dosyć unikalne jak na Vectrę B, ponieważ no, końcówka produkcji już tam zaczynali eksperymentować z tym kolorem i większość szło na Vectrę C, Corsę, Astrę, generalnie na te modelowo nowsze roczniki.
I tak, no i nie wiem, możemy zacząć od przodu.
Pewnie, zacznijmy od przodu i powiedz, jak tutaj wszystko się klaruje.
Od zawsze chorowałem na zderzaki Irmschera. Zawsze czy tam przed lifty, czy po lifty w Vectrze by mi się podobały. A że poliftowych Irmscherów jest troszeczkę mniej, dlatego się zdecydowałem no właśnie na polifta Irmschera. Troszeczkę czasu go szukałem, ale całe szczęście udało się go znaleźć. Pomalowany oczywiście, do tego dokładka z Leona Cupry. Halogeny oklejone folią Kameleon, co niedługo się zmieni, bo chciałbym zaeksperymentować i spróbować to przyciemnić folią przyciemniającą do szyb, na taki beton, można powiedzieć. Czego mi się jeszcze nie udało zdobyć do tego zderzaka, to dolna kratka, bo jest to niestety Fabio. Sprawne oko to wychwyci, że to jest niestety Fabio. Ale no cóż, no to jest naprawdę dosyć spory rarytasik, ale mam nadzieję, że jakoś mi się uda to dorwać w niedługim czasie. Do tego tak, grill Irmschera też z wersji i500, z logiem właśnie. Do tego ramka pomalowana w czarny połysk. Spryskiwacze lamp Zandera i lampy. Lampy właśnie dopełniające wszystko. Są to lampy biksenonowe wykonane przez Tomasza z Concept Heat. Posadzone na trzycalowej soczewce Hella z przetwornicami 55 W i jak widzimy moduł Devil Eyes RGB dołożony, dzięki czemu możemy zobaczyć jakieś fajne kolorki. Typowy bajer, ale cieszy oko, właśnie jakieś zloty, czy tam jakieś zdjęcie na Instagrama. I myślę, że ten przód jakoś się prezentuje.
Masz halogeny oklejone też folią chyba w podobnym stylu.
Też tak, to już wspominałem właśnie folia Kameleon, ale niedługo się zmieni, bo właśnie chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądało przy takiej ciemniejszej barwie.
Mhm.
I zobaczymy. Tak samo ramka grilla też myślę, że niedługo zostanie pomalowana w kolor nadwozia. Też chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli będzie nie będzie mnie to satysfakcjonowało, to po prostu wrócimy do tego. I tak, z przodu jeszcze tylko była wymieniana szyba na solarną z Splintexa. I w zasadzie z przodu to wszystko.
To przejdźmy może też do bocznej części auta, bo przód robi naprawdę wrażenie.
Jakbyś troszeczkę powiedział też o kołach, o zawieszeniu, jak to wszystko, co tutaj siedzi.
Koła generalnie są też właśnie od znajomego, od Tomasza. Są to felgi z Mercedesa GLS-a, Borbety. Z przodu dołożony dystans 14 mm i z tyłu dystans 18 mm. I to wszystko jest teraz osadzone na zawieszeniu z przodu. Też dosyć spory rarytasik, jest to zawieszenie koni. W Vectrze B bardzo rzadko spotykane. Jeszcze bardzo mało słyszałem o takim zawieszeniu, że w Vectrze ktoś miał. A z tyłu jest zwykłe zawieszenie FK. Obniżone na maksa. Niestety na tym zawieszeniu już więcej nie mogłem ugrać, ale musiałem też pójść na kompromis, żeby to jakoś dało się jeszcze tym jeździć. I myślę, że na razie się dobrze to sprawuje. I tak, z boku widać przedliftowe też progi Irmschera.
Czy to są i 500?
Tak, to są i 500. Znaczy ogólnie wszystkie progi Irmschera przedliftowe były takie same jak w zwykłym pakiecie Irmschera i w wersji 500.
Okej.
Polowałem też poliftowe progi Irmschera, ale to jest jeszcze większy rarytasik niż tam wszystkie te dokładki do zderzaków czy inne bajery. Podejrzewam, że jakbym już znalazł, to tylko i wyłącznie laminat, ale też myślę, że w tym setupie fajnie to się zgrywa i ze zderzakiem przednim, i z tylną dokładką, dlatego to zostawiam na razie. Do tego słupki drzwi są oklejone folią czarny połysk. I myślę, że to fajnie scala wszystkie właśnie szyby, bo są przyciemnione i z daleko naprawdę bardzo fajnie to wygląda. I przejdę może jeszcze do dachu, bo dach, tak, są zdjęte relingi dachowe.
No dach tak, dach jest bez relingów.
Przeglądając któregoś razu Instagrama, natknąłem się właśnie na jakąś Vectrę bodajże z Brazylii, ale tego nie jestem pewien. Była posadzona właśnie na Zenderze, ciemna, ciemna Vectra i bez relingów. Jak po prostu to zobaczyłem, zakochałem się w tym i mówię, nie, muszę to zrobić u siebie. I tak, i zdjęte są właśnie relingi dachowe i pomalowany dach jest w czarny połysk.
Czy to nie jest folia, to jest pomalowane.
Tak, to jest pomalowane, to nie jest folia.
Okej.
I też jak się właśnie na to patrzy, jak jest ładnie wypolerowany ten lakier, to się wydaje, jakby to było po prostu jakieś lustro czy po prostu szyba. I myślę, że naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. No dobra, i może przejdźmy do tyłu.
Tak, jakbyś powiedział coś o tylnej części auta.
Z tyłu oczywiście też, żeby dopełnić pełnego pakietu Irmschera, wjechała lotka. Lotka irmscherowska, zdjęte wszystkie oznaczenia z klapy, logo Opla, oznaczenie silnika. I do tego jeszcze doleciała dokładka też irmscherowska, co prawda laminat, bo do kombiaków nie wychodziły dokładki irmscherowskie. Też ta półeczka jest pomalowana w czarny połysk. Też fajnie się to zgrywa ze wszystkimi elementami czarnego połysku.
I na końcu mamy wydech.
I końcówki wydechów zmienione na przelotowy końcowy wydech z firmy RM Motors. Naprawdę bardzo fajnie podkreśla dźwięk silnika, bardzo fajnie basowy dźwięk daje. Jak ktoś ma Z18XE, polecam bardzo, mega, mega, mega na plus.
Może silnika nie będziemy pokazywać, bo to jest po prostu seryjny 1.8, ale jakbyś odpalił, zobaczymy, jak to sobie zagada.
Tak, to jest seryjne 1.8. Pewnie, pewnie, pewnie.
No powiem Ci, że jak na sam końcowy tłumik to bardzo fajnie, przyjemnie.
Naprawdę bardzo podkreśla właśnie ten basowy dźwięk.
Okej, to wiesz co, pozostaje nam tak naprawdę opowiedzieć coś o wnętrzu samochodu. Wiem, że tam się niewiele zmieniło, ale chociaż jakieś takie delikatnie, żebyś coś powiedział.
Tak, wnętrze jest praktycznie w całości seryjne. Jedyne, co się zmieniło, to zmieniła się kierownica na kierownicę oczywiście irmscherowską, poliftową trójramienną w tytanie. Ramka licznika też tytan. Ramka konsoli i przy przełącznikach do szyb wjechała z też dosyć limitowanej wersji Vectry z Design Edition. Jest to Black Piano. I na razie to jest wszystko. Generalnie tapicerka już jest, że tak powiem, dogadana, już niedługo przyjedzie do mnie, będzie montowana, jakoś tam regenerowana. Też z wersji MS Design. I w zasadzie z wnętrza to wszystko. Jeszcze mogę wspomnieć, że całe auto było rozebrane we wnętrzu do gołej blachy, całkowicie wygłuszone i do tego zrobione jakieś tam lekki car audio. Jest to postawione na radiu Pioniera, przepraszam, Alpiny. Do tego głośniki z przodu Hertze DSK 165,5. Z tyłu na razie jest bez głośników, jest taki efekt może nie studyjny, tylko taki Ciężko mi to nazwać, tak? Ale generalnie właśnie przód jest tylko zrobiony na głośnikach. Do tego wzmacniacz też Hertza XP5 i subwoofer DD Audio 300, 350 bodajże mocy RMS-u. Naprawdę jak na takie codzienną jazdę i codzienne słuchanie daje radę. Nawet można też otworzyć drzwi, że tak powiem, dyskotekę odkręcić, także w 100% jestem zadowolony z tego setupu. No i myślę, że to by było wszystko z takich większych zmian. Wiadomo, jakieś duperele typu zmienione kierunkowskazy na białe, jakaś gałka jeszcze Irmschera do zmiany biegów. Jakieś właśnie jakieś detale, ale no już o tym ciężko mówić, bo nawet bym pewnie zapomniał połowy rzeczy.
Już mówiłeś o planach mniej więcej, tak troszeczkę. Czy coś jeszcze z planów, o których mogłeś nie wspomnieć?
Z planów jest sporo, że tak powiem.
No to jak zawsze, tak.
Oczywiście już jest plan, już, że tak powiem, kompletuję trochę części na swapa do 3.2. To jest generalnie główny cel tego roku. Jeszcze jest plan, żeby postawić to na R-Ride'zie, ale to jest taki bardzo abstrakcyjny na razie plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda, bo to też dość fajny bajerek. Mnóstwo jest planów, także zobaczymy, co czas przyniesie, jak będzie też sytuacja finansowa wyglądała, czy nie zardzewieje na przykład za pół roku. Także zobaczymy. I mam nadzieję, że jakoś będzie cieszyć jeszcze oko na zlotach, czy tam na ulicach. Także jestem pozytywnej myśli.
No dobra, słuchaj, masz jakiś fanpage? Masz fanpage.
Mam fanpage Vectra B Grey Irmscher.
Okej.
Podejrzewam, że podlinkujesz to w opisie.
Tak. Będziecie mogli znaleźć link do fanpage'a w opisie. Dodatkowo znajdziecie adres e-mail, na którym też możecie wysyłać zgłoszenia, żeby zaprezentować w tak bardzo fajny sposób, właśnie jak to zrobił Mateusz, swój samochód, zwykły, usportowiony lub po modyfikacjach. Ja Ci bardzo dziękuję, bo to naprawdę jesteś jednym z pierwszych osób, które zdecydowało się pokazać samochód na moim kanale. Bardzo to doceniam i dziękuję. No a Wam co, jeżeli się podobało, no to zostawcie kciuk w górę. Mam nadzieję, że zostawicie suba, czyli nie może być czerwony przycisk, musi być szary. Kliknijcie dzwoneczek i co? Dzięki wielkie, widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki wielkie i również pozdrawiam. Chciałbym jeszcze pozdrowić całą ekipę Folwarku. Trzymajcie się i widzimy się na zlotach.
Cześć i hej!
They think it's a game right now, but it ain't the same right now. Know my name right now. Back where I came from now. We gon' live it up till we bring it back down.